Właśnie widziałem cię w telewizji i jestem naprawdę zaskoczony. Muszę ci to wytłumaczyć. Właśnie. Może wpadniecie do nas z Xiomarą? Już jedziemy. Świetnie to rozegrałaś. Ojciec chce nas widzieć. Powiedziałam przez telefon, że spłacę zaległości. Siedem zaległych miesięcy i jeden z nowej umowy. Z dwudziestoprocentową zwyżką.
Pues, esto es todo lo que Pero sirve para empezar a ponernos al día con todo
To wszystko, co mam, ale to na początek. Później zapłacę tak, jak się umówiliśmy, dobrze?
Y después yo le pago como quedamos.
Czy mogłybyśmy wrócić do mieszkania?
¿Será que podemos volver al departamento? ¿Sí?
Nie zapomnij spłacić reszty. Do widzenia.
Mi vida, eso es lo mismo que Pero debe estar
Myślę podobnie, kochanie, ale Romero przez wiele miesięcy pracował nad idealnym składem tego produktu.
ideal de esa fórmula.
A Maricy w kilka godzin udało się to, co jemu nie wychodziło przez tyle czasu. To jej zasługa. Dla mnie jej okres próbny już minął i powinniśmy ją nagrodzić.
Mi vida, creo que es un
To już przesada. Dobry wieczór.
Buenas noches. Chicos, los vimos en el programa de Doris.
Widzieliśmy was w programie Doris, ale chyba nam powiecie kiedy ślub.
Pero espero que nosotros nos digan cuándo va a ser la de la boda.
Cieszy nas, że się pobieracie. Nie pobieramy się, tato. Przynajmniej na razie. Nie rozumiem. Nie będzie ślubu. To wymysł tej dziennikarki, prawda?
Sí, bueno, pero no importa que haya sido En todo caso, mi padre y yo queremos saber a dónde va.
Tak. Nieważne. Chcielibyśmy wiedzieć, w jakim kierunku idzie wasz związek. Pójdzie w takim kierunku, w jakim oboje zdecydujemy.
¿Los dos?
Oboje?
Mi amor, tú sabes lo que yo
Wiesz, czego chcę. A ty wiesz, co ja myślę. I nie naciskaj. Proszę, przestańcie.
¿Quieren algo de tomar? Xiomara me acompaña.
Napijemy się czegoś? Pomożesz mi? Przyniesiemy coś.
O co tu chodzi? Sądziłem, że wziąłeś pod uwagę moje sugestie i dlatego rozmawialiście o małżeństwie.
Hablaste de matrimonio mejor.
To nie tak, tato.
Las cosas no son como crees.
Ta dziennikarka chciała sensacji. Ale Xiomara i ty jesteście dla siebie stworzeni.
Es una mujer hermosa.
To piękna kobieta, ma klasę, kocha cię. Nigdy się nie uskarża. Jest dla ciebie idealną partnerką.
Yo creo que es la mujer ideal. Papá, yo no me siento preparado para...
Ale ja nie jestem gotów. I to wszystko.
Para que no te preocupes.
Obiecuję, że to przemyślę. Zgoda? Dziękuję. Za co? Że mi uwierzyłaś. Jestem głupia. Tak, ustawiłem ją do pionu. Jeśli jeszcze raz wytnie mi taki numer, to ją skreślę. I będę musiał wysłuchiwać kazań ojca. Nie chce już mi się rozmawiać o Xiomarze. Pogadamy jutro.
Quisiera escapar de esta realidad.
Prędzej czy później będziesz ze mną, Marico.
¿Cómo
Romero, jak mogłeś?
le pediste?
Prosiłam, żebyś wyrzucił tę panienkę.
Ahora me encuentro con que la mujer
A teraz ta lala rozwiązała problem, nad którym ślęczałeś od miesięcy.
No entiendo qué hice.
Nie wiem, jak to zrobiła. Przez sprawę Castanedy nie miałem na nic czasu.
Y ya no
Znalazłeś go? Nie. To znaczy tak. Zawsze robię, co pani każe i nigdy nie zawodzę. Castaneda i jego żona zniknęli na zawsze. Naprawdę? Tak, na własne oczy to widziałem. Moi pomocnicy są bardzo skuteczni. Załatwili sprawę tak, że nie chcę znać szczegółów.
Ya, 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 ya. Tampoco quiero saber los detalles.
Teraz masz na zawsze pozbyć się tej skromnisi.
Quítate a la muchachita muerta esta de una vez y por todas.
Dobrze, pani Barbaro. Jeszcze jedno. Przyjdź rano do laboratorium, znajdź tę przeklętą miksturę i zniszcz ją, zanim użyją jej na modelkach.
Que la usan con las mujeres.
Z przyjemnością. Zrobię to rano.
Eso espero.
Mam nadzieję, Romero.
Musicie znaleźć Castanedów, bo jeśli pojawią się w firmie, będzie po nas. Słyszeliście? Dlaczego musimy uciekać? Wytłumaczysz mi? Naszemu życiu zagraża niebezpieczeństwo. Nigdzie nie pójdę, dopóki nie powiesz mi wszystkiego. Dlaczego uciekamy? Przed kim? Przed ważną osobą w firmie. Nikt nie podejrzewa, do czego jest zdolna. A ja miałem to nieszczęście, że się dowiedziałem i... Taksi? Ostrożnie. Nigdy nie widziałem tutaj dziewczyny. Kim jest ta piękność? Ślicznotko. Czemu idziesz samotnie? Co cię to obchodzi? A jeśli nie oddasz portfela, który wczoraj ukradłeś w Akademii Tańca, pójdę na policję. Czy to jasne? Skąd się wzięła ta czarownica? Jestem spóźniony. Jak zobaczysz Maricę Ferrer, powiedz, że czekam na nią na parkingu.
¿Qué te dijo?
Co ci powiedział? Że chce się widzieć z Maricą Ferrer. Cześć. Słyszałam, że wspaniale sobie poradziłaś z makijażem do ciała. Dziękuję.
Oye, yo te quería decir.
Chcę ci coś powiedzieć.
Mira, no te vayas.
Nie rób sobie nadziei w związku z moim narzeczonym.
Típico que cuando una muchacha nueva entra a la empresa,
Nowe dziewczyny w firmie mylą się co do niego, ponieważ jest bardzo miły i dobrze wychowany.
amable, bien educado, pero así es con todos.
Ale taki jest dla każdego, nie tylko dla ciebie.
Pregúntale a cualquiera aquí en la empresa y
Wszystkie go uwielbiają, ale wiedzą, że jesteśmy zaręczeni i szanują to.
porque sí sabes.
Bo wiesz, że jesteśmy zaręczeni, prawda?
Sí, ya lo sabía.
Tak. To dobrze.
Bueno, cualquier
Jeśli będziesz czegoś potrzebowała, możesz na mnie liczyć.
Yo te ayudo en lo que quieras.
Uwielbiam zawierać nowe znajomości.
A mí me encanta hacer amigos, ¿ah?
Do zobaczenia.
Nos vemos.
Marico, pan inżynier czeka na parkingu.
Gotowe. Już po tobie. Zobaczymy, czy nadal będą uważali, że jesteś taka wspaniała, Marico Ferrer. Ale będę go codziennie widywała. Nie pozwól, żeby zbliżył się do ciebie, Juliano. Określisz zasady i będziesz go trzymała na dystans. Ciociu, pomóż mi. Błagam, nie zostawiaj mnie samej. Dobrze, że przyszłeś. Chcę, żebyś ze mną pojechała.
Anhelo amarte en contra del tiempo. Anhelo amarte siempre, te lo ruego.
Wersja polska na zlecenie telewizji Puls, Studio A.